Witamy. Szombierki, Targ Staroci, szósty dzień maja 2023.
Najgorzej jak żona A tu nagraj to. Celana.
Dzieło sztuki. No, kiedyś tak było. Takie mieli stroje, tak chodzili.
No jest koło chyba. Nie? Takie koło? Średniowiecze? Dawno jeszcze to nie było. Gąsiorki są.
Król Karol pojedzie. Król Karol pojedzie po koronę. Złotą karetą. Oni tam się właśnie już zrobili królami. Samozwańczy królami. Królują i ludzie ich uznawają za króla, zamiast uznać właśnie Chrystusa, wywyższyć, że jest królem całej tej ziemi, planety, królem nad królami. Ale ludzie se po swojemu zrobili.
A to zobacz, to jest, Paweł napisał, że jest królem.
Gdzie? Które przeczytać?
Tu na dole, 17.
Tutaj. A królowi wieków, nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, jedynemu Bogu, niech będzie cześć i chwała na wieki wieków.
Czyli jest król, nie pan. I zmartwychwstał, bo go zamordowali. Ci przekonują, kłamstwem mordują obraz prawdy Chrystusowej. Dzieje apostolskie 13:10, jako synowie diabła, bo jest rodzenie synów Bożych, Rzymian 8:19, 2 Koryntian 6:18. Chrystus Król ma prawo, ma poddanych, ma ziemię obiecaną.
Tak.
Cała ziemia jest święta, zdejmijcie sandały, bo Chrystus uświęcił krwią doskonałą jako jedna ofiara, baranek nieskazitelny, był zamordowany, nie umarłby nigdy, bo nie miał grzechu, nie dał się skalać grzechem szatanowi i faryzeuszom. Wystawiali go na próbę, kombinowali, ale wiedział, że ma oddać doskonałe życie za grzeszników i ci, co teraz pójdą za Chrystusem, za barankiem, nie będą go zjadać we wafelku, Nie będą mu odbierać tytułów, które mu się należą, bo dostał wszystko, wycierpiał rany, zapracował, żeby wejść do królestwa, musiał swoje wycierpieć. I teraz ci, co nie cierpią, tylko robią kasę na Bóg zapłać, no to są plemię żmijowe, judaszowe, pobierane na grobki, Mateusz 26 rozdział, bo historia się powtarza. Także Chrystus przyszedł przez uczniów swoich w czasie Jego w miłości, w prawdzie, sprawiedliwości, w naśladowaniu baranka naśladujcie, objawienie 14 rozdział, 4-5 werset, bo bramy piekielne nie przemogą prawdy Chrystusa. Rzymian 8 rozdział. Jeśli Bóg z nami, Emanuel, to kto przeciwko nam? Jak prawdy nie chcecie słuchać, to Judasz, takie czasy będą, wyroki judaszowe. Do tego to dojdzie, bo na razie się obnażanie i sądzenie. Ludzie się sądzą fałszywie z pozorów, ale Chrystus was osądził. Objawienie 20 rozdział, 4 werset, bo już to się stało. Kreska Jotka, to się już dzieje w duchowy sposób i w czasie prawdzie miłości w Chrystusie. Kto jest, jest nowym stworzeniem. 1 Koryntian 15 rozdział 22-23. Chrystus jako pierwszy zmartwychwstał prawdziwie. Ci, co należą do Chrystusa, nie do adwentystów, nie do świadków Jehowy, nie do zielonych, nie do wolnych chrześcijan, bo oni są faryzejscy, sami się porobili. Teraz te kościoły domowe, grupki się robią, to też trzą się w wodzie. To jest wszystko takie mafie duchowe, prostytutek duchowych, domy publiczne. Mają pisma, ale nie mogą poznać, a jak ktoś im mówi prawdę, to zaraz się wyłączają albo sądzają fałszywie. Przeważnie wyłączają, bo prawdy nie chcą słuchać. Rzymian 10:17, wiara jest ze słuchania Słowa Chrystusowego. Także Zbyszek Rusinowski głosi prawdę, Urszulka, ja, Bogdan, także macie trzech świadków prawdziwych, Dzieje Apostolskie 1:8. Jak chcecie dołączyć do wybrańców, Efezjan 1:4, wybrać się poprzez waszą wiarę w Chrystusowe prawdy miłości, która będzie trwała wiecznie w Jego prawdzie oczywiście, bo miłość bez prawdy Chrystusa jest Sodomą Gomorą. Jesteście bardzo inteligentni, jak faryzeusze udajecie pokorę i pobożność, ale Chrystus mówi, przyjdźcie do Niego wszyscy, weźcie Jego jarzmo, bo Chrystus zachęca. A jak był w pierwszym wieku, to Jan Chrzciciel mówi, nawracajcie się, wierzcie w Ewangelię. Chrystus mówił, Jan Chrzciciel, plemię żmijowe, to wam powiedział. No i on przyszedł do swoich, do wybranych, a go nie przyjęli. A teraz przyjdźcie do Chrystusa. Po co macie robić w świecie diabła, szatana i być straszeni wojnami? Bo ludzie sami się straszą. Kłamią, straszą i wymyślili fałszywych bogów. Nagraj tamtą kobitkę. Tam. No. Proszę uprzejmie.
Będzie aniołem. <clears throat> Także diabeł straszy, kłamie, ale w ludziach, bo diabła nie ma, tak samo Boga nie ma, już rzekomo jest Bóg, ale go nie widać. Bóg stworzył to, co dobre, rodzinę, stworzył naturę, 4 pory roku, wspaniałą ziemię, królestwo. Także przyjdź królestwo, żadne obłoczki, żadne mieszkania w niebie, bo to gdzie ja jestem. Jana 14 rozdział, gdzie ja jestem, nie gdzie ja będę w niebie. No ale tacy, co znają Grekę i ci inteligentni, 1 Koryntian 3:19, że mądrość tego świata jest Boga głupcem i oni są troszkę z Biblią, że Biblia im mówi, ja przystawiam do ucha Biblię, nic nie mówi, bo ja wykładam Słowo Boże, które jest w Biblii, a oni przekłamali Słowo Boże, 2 Koryntian 4 rozdział i dali się sami zaślepić, bo sami się zaślepili, bo są bardzo wyżsi od faryzeuszy. Mateusz 5 rozdział od 17 do 20 w łamaniu sprawiedliwości prawdy Chrystusowej, przekręcaniu Słowa Bożego i myśleniu cieleśnie, osądzaniu pozorów jak faryzeusze. Osądźcie sprawiedliwie sami siebie, innych sądźcie sprawiedliwie, po prawdzie, bo wtedy jak jest wina, to powinna być kara odpowiednia do przewinienia, a nie, że przesadzacie komara, połkacie wielbłąda.
No miało zacząć padać po 10.
Także tych bandytów, morderców dajcie, świętymi robicie, a tych maluczkich dobijacie, te owce właśnie. Jana, Rzymian 8:36, że dobijacie tych, co służą właśnie Chrystusowi. Dlatego ze względu na wybrany Chrystus skróci owe dni, to na razie jest cierpliwy względem was, żebyście się opamiętali. No i tak się wszyscy wybudzą. Mateusz 25 rozdział, 5, 6 werset, bo wszystkie zasnęły, dały się zakłamać, bo kłamstwo to noc, ciemność, a Chrystus jest światłością, prawdą, zrozumieniem, logicznym myśleniem i daje spokój prawdziwy w Jego prawdzie, miłości i niepotrzebne granaty, czy takie, co no, kulki ołowiem, żeby umordować człowieka, nie? No, miliardy wydają na zbrojenie chrześcijanie, bo mają Biblię, to są chrześcijanie. To są wasi ci oprawcy, mordercy, którzy wam wszczepiają, że was bronią. I czemu nie zamiast na zbrojenie dać na biednych? I wtedy by było, że każdy by miał potrzeby zapewnione, bo ważne są potrzeby. Zachcianki to już macie dosyć, już nie wiecie, co wam się porobiło. Wymyślacie te rzeczy straszne, które Bóg na myśl nie pomyślał, że takie rzeczy może człowiek wymyślić. Który dostał wolną wolę, dlatego Chrystus, Zbawiciel, Bóg Ojciec z nieba, nie może wam zabrać tego, bo musicie sami zobaczyć swoją głupotę i się nawrócić do Chrystusa, przyjść do Jego prawdy, miłości, naśladowania.
Także macie lustro Jakuba. Jest napisane, to jest Słowo Boże lustro i te lustro weźcie nie tak, tylko tak do siebie. Zobaczycie, co w was siedzi, jakie złe rzeczy. Świadkowie też macie lustro i tak nie bierzcie na katolików, tylko na sami na siebie, bo iskra prawdy Chrystusowej zapali wszystkich. Tak Judasza rozpaliło, że odebrał sobie życie, bo był ze słomy i musiał się palić, to się powiesił zamiast się spalić. Jakby był ze złota, srebra, to by się nie spalił. Także budujcie na skale ze złota i srebra, nie z siana słoma, bo ogień, Chrystus jest ogniem trawiącym. Hebrajczyków 12 rozdział 22 do 29 i pieczątki macie, bo papież tego, świadkowie Jehowy nie mają tego. Ja mam pieczątkę jako anioł od siódmego anioła. Henryk Szymczak mi błogosławił i ja błogosławię, bo mogę, bo jestem więcej w poznaniu jednego nauczyciela, mam większą wiedzę poznania. Drugi Tesaloniczan, pierwszy rozdział, 8 werset. Od poznania zależy życie wieczne, ale jednego prawdziwego Chrystusa, Mateusz 24:5, nie tych fałszywych, co narobiliście, bo zabraliście tytuły Chrystusowi. Królestwo mu zabieraliście, Jehowa mu zabrał strażnica Królestwa Jehowy, nauczycielstwo, publiczne nauczyciele macie. Ojcostwo mu zabraliście, Jehowa nie jest ojcem, to jest amerykański demon, diabeł, niszczyciel. Objawienie 9, 6 do 21, Mateusz 27, od 3 do 5. Wyroki po sądach są judaszowe, do tego doprowadzicie i Chrystus nikomu życia nie odbierze, bo nie odbierze, bo nie odebrał Judaszowi i religie go nie interesują, tylko wasze serce i mózgi, które będą go posłuszne. Mateusz 17:5, żebyście słuchali 100% Chrystusa, nie mnie, tylko ja chcę współpracy, jak Urszulka i Zbyszek, chcemy, żebyście byli w Chrystusie, Kolosan 1:2, bo nie chcemy, żebyście byli wrogami Chrystusa. Gdy ktoś, kto wielbi Jehowę, to jest wrogiem Chrystusa. To jest proste. Mateusz 6:24. Nie można służyć Bogu i mamonie. Dlatego krzyczymy, wołamy, budzimy. Mateusz 25 rozdział 5, 6 werset i Chrystus jest Bogiem, Ojcem Wiecznym. Izajasza 9, 5, 6. Także bądźcie aniołami.
Tak. I obudźcie się.
Obudźcie się i tutaj macie wyliczenie, czas, pory, że Chrystus przychodzi w czasie, prawdzie, miłości, w Jego miłości przez Jego uczniów. Mateusz 23, 8 do 12, Jana 4 rozdział od 14 do 24. Prawdziwi czciciele czczą Boga w duchu i w prawdzie. Mateusz 18, 20, błogosławienie.
No, wybierajcie dobrze.